No więc okej, witam wszystkich dzisiaj bardzo serdecznie na unboxingu. Jak widzicie, drugi unboxing pod rząd. Mam nadzieję, że mi się bateria nie wyczerpie, to znaczy już jest czerwona. No dobra, ale nagrajmy, nagrajmy. Dzisiaj będę, widzicie, rozpakował grę Supreme Commander, <clears throat> z którą wiąże się pewna historia, którą wam zaraz opowiem. Dzisiaj pojechałem sobie właśnie do takiego, można powiedzieć, hipermarketu, nazywa się Auchan, kto był, to wie. No i patrzę i stoi takie, można powiedzieć, wielkie, wielkie pudło z grami. No i na pudle jest napisane 3,99, prawda? No to kurde, za 3,99 może coś znajdę. No i szukam, szukam. No i ku moim oczom widzę Supreme Commander, grę, którą już mam. To znaczy oczywiście podstawkę tą. No a nie miałem tegoże dodatku. No więc postanowiłem, że kupię w końcu 4 zł, nie pieniądze. No i dzisiaj mam dla was rozpakować tą gierkę, więc się za to zabierzmy. Mam nadzieję, że tam nie będzie widać reszty mojego domu zacnego. Oj, jak to w ogóle uciąć? Lepiej nie będę tak, widzicie, nożyk do unboxingu, widzicie. Kurde, bateria mi się zaraz wyczerpie. Ale przesrane i będę musiał, ale będę miał przewalone, słuchajcie, uff. Zaraz i się wyczerpie, no czekajcie, czekajcie, tutaj fajnie nożykiem sobie pod tym, kurde. Rzadko się zdarzy, żeby tak ciężko było mi rozpakować grę, ale chyba się teraz udało. Pięknie poszło. Dobra, jest. Urwała się folia, urwało się to i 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 to. I jest już rozpakowana giereczka. Tutaj mam tyle folii. Kurde, szybko, dobra. I teraz okładki, okej. <clears throat> Okładka wygląda tak. Tak wygląda z zewnątrz. Jest bardzo ładna. Fajnie, fajnie to graficy sobie zrobili. Jeżeli mi się wyczerpie bateria, to będę kontynuował z naładowaną powtórnie. Oczywiście gra jest z platynowej kolekcji, nie ma miejsca na kompromis. Złota edycja Supreme Commander zawiera grę Supreme Commander i oficjalny dodatek w obliczu wroga. A więc trochę gry będzie. Jeżeli mi się spodoba, to na pewno będę grał długo. A jeżeli nie, to przynajmniej zajmie honorowe miejsce na półce. Mam do tej gry sentyment, gdyż kiedyś już nią przeszedłem. Mi się bardzo spodobała. A więc musimy ściągnąć to i zobaczyć, co mam w środku. Jak mi się teraz wyczerpie bateria, to mówię, no to jeszcze raz sobie połączę te dwa filmy i będzie malenowo. Tutaj zdejmę to o tak, żeby nie mieć potem problemu. Właśnie, tak jest. Pięknie to schodzi. Chodź, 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 chodź. Pięknie zeszło. I sobie musimy rozpakować gierunię. Miejmy nadzieję, że nikt mi nie wejdzie podczas unboxingu. Wow, jak fajnie to jest, kurde, wydane, to słuchajcie. Też chce się grać. Dobra, to sobie później zdejmę. Nie chcę zyskać jak najwięcej czasu, żeby sobie później rozpakować. No więc dobra. Tutaj mamy, tak to wygląda i sobie zdejmiemy zewnętrzną obwolutę. Najpierw pokażę może poradnik, ok.
Tak się prezentuje poradnik. On jest dosyć gruby, chociaż nie jest aż tak straszny rozmiarów jak inne poradniki. Jest czarno-biały, nie jest aż strasznie taki, można powiedzieć, obszerny, no ale się przyda, przeczytamy, poczytamy. Na pewno fajnie się go będzie czytało, widać mapki są zawarte. Operacja druga, świt, takie różne pierdoły, jest nawet miejsce na notatki. No i grafika tylnia, tak się prezentuje. Dobra, tutaj koło mojej myszki sobie położymy. I zobaczmy grę. Kurde, szybko, żeby się nie wyczerpała bateria. Coś tu jeszcze zawadza. Wiem, co zawadza. A ja zawsze mam takie problemy. Dobra, jest git. Wow, jak ciężkie pudełko, słuchajcie. Tutaj mamy obwolutę, już pusto w środku, nie ma nic. A tak mamy grę. Grę mamy w grubym pudełku, grubym DVD boxie na dwie płyty. I rozpakujmy sobie pudełeczko. To są jakieś kody? Są kody, więc będę musiał zakrywać i to ostro. Czekajcie, to wszystko powyciągam. Ok. Mamy dwie płyty standardowo w DVD boxie dwupłytowym. Dwie płyty, jedna z podstawką, druga z dodatkiem. Dwie instrukcje obsługi, które zaraz wam pokażę, i kod seryjny, kod do rejestracji elektronicznej, który na pewno wykorzystam, więc wam nie pokażę. Niestety. <clears throat> Tutaj mamy do dodatku, instrukcja do dodatku, bardzo obszerna, wow! Ale jest fajnie to wszystko opisane, kurde, to lubię, jak jest wszystko opisane. Ktawisz, Hatunum, artyleria przeciwlotnicza i trwa kreator masy. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, tak się to prezentuje i sobie zobaczmy normalną instrukcję do podstawki. To jest nawet, myślę, że lepiej poprowadzona graficznie, ale jest naprawdę wspaniale, wspaniale przygotowana. Tutaj mamy jakieś, kurde, twarze, najwyższe postacie UFF, coś tam, coś tam. Czołg ambicyjny, no mówię wam, wszystko jest tutaj fajnie opisane, mam nadzieję, że mi się spodoba. Chyba nawet kod seryjny pokazałem, więc jak ktoś chce, to se kurde może wziąć. Nie, no nie pokazałem, co wy, taki żarcik mały. Wszystko sobie tutaj położę i wam pokażę. Tak to wygląda. Ja wam dzisiaj dziękuję, taki bardzo fajny unboxing z nożykiem oczywiście. No więc ja wam się z wami dzisiaj żegnam. Sorry, że dwa unboxingi pod rząd, ale tak jakoś wyszło. Ja się z wami żegnam, jutro już powinien być jakiś let's play, pewnie z BF-a. A więc cześć, do usłyszenia następnym razem.